Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablo odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będzie Polakami, dał nam przykład, bo na jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Za Twoim przewodem Złączym się z narodem. Jak czarniestki do poznania pod za Boże. Dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej basi mówi zapłakany. Słuchaj jeno na nasi bijowcami. Marsz, marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.